Doktor Maciej Lasek, były przewodniczący Państwowej Komisji Badania Wypadków Lotniczych, były członek Komisji Millera, dziś ekspert Zespołu Smoleńskiego Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Umyślne sprowadzenie katastrofy w ruchu powietrznym. Taki zarzut polscy prokuratorzy chcą postawić rosyjskim kontrolerom lotu ze Smoleńska. Czy to znaczy, że dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku Rosjanie z rozmysłem sprowadzali załogę i pasażerów polskiego samolotu na pewną śmierć?
Nie. W raporcie Komisji Millera, jako pierwszym dokumencie, który, który pokazywał niewłaściwe działanie kontrolerów rosyjskich, jak również niewłaściwe przygotowanie tego lotniska, wskazaliśmy, że rosyjscy kontrolerzy nie mieli pewności do, co do y, pracy systemów radarowych, które używali i w tym momencie powinni przerwać naprowadzanie samolotu czy sprowadzanie do lądowania. Nie, według rosyjskich przepisów również przy takich warunkach atmosferycznych należało zamknąć lotnisko. Niestety to lotnisko nie zostało zamknięte i te działania, niewłaściwe działania wskazaliśmy jako, można powiedzieć, elementy, które przyczyniły się do tej katastrofy.
No w tym raporcie jest mowa o unikaniu odpowiedzialności, o braku samodzielności w działaniu i o błędach w precyzyjnym naprowadzaniu samolotu.
Dziś tak. Dokładnie. A dzisiaj prokuratura, można powiedzieć, dokonała oceny tych działań pod względem kodeksu karnego. Musimy pamiętać, że raport, że komisja wskazuje błędy, które doprowadziły do, do wypadku, proponuje zalecenia profilaktyczne, ale to rolą prokuratury jest ocena tych błędów, czy one się kwalifikują na zarzuty i jakie zarzuty, czy sprowadzenie, czy nieumyślne sprowadzenie katastrofy w ruchu powietrznym, czy umyślne, tak jak dzisiaj poinformowała nas o tym prokuratura.
No jasne, że prokuratura jest od tego, żeby o tym zdecydować, ale kiedy eksperci Komisji Millera analizowali y, działania kontrolerów lotu i to, co działo się w wieży lotów, to widzieli państwo tam bałagan, chaos y, czy błędy, czy jednak jakieś umyślne y, działania kontrolerów lotu?
Nie, było to, był to, był to bałagan, był to chaos, były to błędy, było to nieprzygotowanie i w pewnym momencie stworzenie czegoś w rodzaju planu awaryjnego. My musimy pamiętać, że to rosyjscy kontrolerzy powiedzieli polski, polskiej załodze od stu metrów być gotowym do odejścia na drugi krąg. A ostatnią taką barierą, która, można powiedzieć, zabezpiecza samolot przed zderzeniem z ziemią, jest jednak działanie pilota. Pilot nawet posiada, otrzymując niewłaściwe komendy od kontrolera informującego, czy jest na, na ścieżce, czy jest obok ścieżki, nie może przekroczyć minimalnej wysokości, jeżeli nie zobaczy ziemi.
Ale z całą pewnością, z pełnym przekonaniem może pan powiedzieć, że to nieprzygotowanie, o którym pan mówi, nie było zaplanowane?
Absolutnie jestem tego pewien, że nie było to zaplanowane. Myślę, że tutaj zetknęliśmy się z olbrzymią byle jakością przygotowania tego lotniska na przyjęcie tych rejsów rejsów zarówno siódmego, jak i dziesiątego. Ale to my chcieliśmy tam pojechać. To lotnisko było już od dłuższego czasu nieczynne. Można powiedzieć, że ci kontrolerzy zostali tam ściągnięci z łapanki, co nie, z, yy, nie zdejmuje z nich odpowiedzialności.
W raporcie Millera eksperci napisali tak. Kierownik lotów i kierownik strefy lądowania nie posiadali licencji zgodnych z normami, nie stosowali procedur stosowanych w międzynarodowej żegludze powietrznej. Jakie to spowodowało konsekwencje dla tego, co się działo wtedy na lotnisku?
Tu akurat nie miało to aż tak bardzo y, znaczenia, ponieważ było to lotnisko wojskowe, w związku z czym nie podlegało y, cywilnym y, przepisom i ci kontrolerzy też byli kontrolerami wojskowymi. Wielu naszych kontrolerów na lotniskach wojskowych w Polsce również nie ma takich y, licencji. Ja bym porównał troszeczkę tą sytuację z, z dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku do sytuacji z, prze, z dwa lata wcześniejszej w Mirosławcu. Podejście samolotu CASA do lotniska w Mirosławcu było realizowane według takiego samego systemu jak w Smoleńsku. Kontroler, najlepszy kontroler na tym lotnisku, podawał załodze informacje na ślizgu dobrze. Czyli bardzo podobnie, a jednocześnie zarówno komisja, która badała ten wypadek, jak i biegli prokuratury, ja byłem takim członkiem takiego zespołu biegłych, wskazała, że ten samolot, można powiedzieć, prawie ani przez chwilę nie znajdował się na ścieżce. Czyli kontroler też podawał niewłaściwe informacje, ale musimy pamiętać, że ten radar, który tam jest wykorzystywany, to jest tak naprawdę prehistoria.
Dziś, kiedy prokuratorzy mówią o nowych zarzutach dla Rosjan, słyszymy, że podstawą do ich postawienia jest między innymi nowa opinia z zakresu, fo- zakresu fonoskopii dotycząca wypowiedzi pracowników wieży kontroli lotów. Czy to znaczy, że prokuratorzy usłyszeli więcej niż eksperci tworzący raport Millera, albo usłyszeli coś zupełnie innego?
Albo inaczej to zinterpretowali, ponieważ ten materiał, na którym bazowała prokuratura, to jest między innymi kopia zapisu y, rozmów na wieży, na magnet- nagranych tych rozmów na magnetofonie na wieży, właśnie pozyskana przez członków zespołu, y, który był już tam od dziesiątego kwietnia, czyli członków komisji Millera. To dzięki pracy naszych kolegów, y, akredytowanego przedstawiciela, udało się ten materiał pozyskać, bo prawdopodobnie gdyby nie to, to od Rosjan byśmy dostali jedynie ich stenogram, który by niewiele wnosił do, do oceny pracy rosyjskich kontrolerów.
Ale analizował pan, co innego mogli usłyszeć prokuratorzy, kiedy patrzy pan na te nagrania i się w nie wsłuchuje?
Wydaje mi się, że patrząc na dzisiejszą konferencję prokuratur, prokuratorów, oni usłyszeli dokładnie to samo, co usłyszała komisja Millera. W raporcie są
To skąd decyzja o zmianie kwalifikacji prawnej tych czynów?
ocenili te działania na, można powiedzieć, świadome złamanie przepisów. Jeżeli ja podam to obrazowo, jeżeli wjeżdżamy na czerwonym świetle na y, skrzyżowanie i dochodzi do wypadku, to niewykluczone, że zostaną nam postawione zarzuty świadomego doprowadzenia do wypadku, bo złamaliśmy przepisy. Myśmy też wskazali w raporcie Komisji Millera, że te przepisy zostały przekroczone przez rosyjskich kontrolerów, ale tak jak powiedziałem wcześniej, my nie możemy oceniać, czy to jest, czy to się kwalifikuje na zarzut, czy nie. Natomiast prokuratura jak najbardziej.
Prokuratorzy zapowiadają, że pojadą do Rosji, żeby sfotografować i skatalogować wszystkie fragmenty wraku Tupolewa i mówią, że to po to, byśmy wiedzieli, jakie i ile części znajduje się w Rosji. Panie doktorze, czy to znaczy, że Państwowa Komisja Badania Wypadków Lotniczych nie skatalogowała wszystkich fragmentów Tupolewa?
Państwowa Komisja Badania Wypadków Lotniczych przede wszystkim nie badała tego, tej katastrofy, tylko Komisja Wojskowa. A Komisja Wojskowa miała ocenić stan wraku, przyczyny tego wypadku i nie prowadzi się katalogowania każdego elementu, który jest znaleziony, tylko te elementy, które są istotne z punktu widzenia określenia przyczyny.
Czyli do tej pory tak naprawdę nie wiemy, ile jest tych fragmentów i jakie to są części samolotu?
Ja nie wiem, ile takich działań prowadzili poprzedni prokuratorzy, bo przecież wyjeżdżali, zespół biegły wyjeżdżał kilkakrotnie na, na, na miejsce wypadku do Smoleńska. Również pirotechnicy robili swoje, swoje badania, w związku z czym można powiedzieć, że ja bym powiedział tak, katalogowanie tych wszystkich części jest bardziej istotne z punktu widzenia ewentualnego transportu wraku do Polski niż z, z punktu widzenia określenia przyczyn.
To pana naprawdę nie dziwi, że siedem lat po katastrofie słyszymy, że dopiero teraz ktoś będzie sprawdzał, co tak naprawdę się po tej katastrofie zachowało?
Bo po tej katastrofie zachowały się elementy, które ewidentnie wskazują, jaka była przyczyna tego wypadku. Jeżeli ktokolwiek chce zobaczyć elementy, które zderzyły się z brzozą, zderzyły się z tymi wcześniejszymi drzewami, fragmenty silników, które były analizowane, czarne skrzynki, to są elementy istotne do określenia przyczyny. Jeżeli w historii, w badaniach wypadków lotniczych pan popatrzy, ile, ile razy była robiona choćby rekonstrukcja trzy D samolotu po, taki, po takim wypadku, to były to trzy albo cztery przypadki w historii.
Już teraz rozmawiamy na R M F dwadzieścia cztery kropka P L i w serwisie interia kropka P L. Doktor Maciej Lasek jest naszym gościem.